Kontemplacja Jezusa Chrystusa, rozdział 2, Krwawa ofiara za grzechy. Punkt 9. Umiejętność kroczenia drogą krzyżową. Część druga. Strona 63. A oto słowa Pana Jezusa skierowane do nas 22 marca 2013 roku. Pisz, córko, pragnę opowiedzieć Ci o moim cierpieniu i moich pociechach podczas mojej krzyżowej drogi, abyście byli zdolni mnie we wszystkim naśladować. Podczas drogi krzyżowej nie byłem Bogiem, ale człowiekiem. Nie byłem pozbawiony mojej boskiej natury, ale byłem od niej odłączony. Posiadałem świadomość swojej godności, ale chciałem cierpieć jako człowiek ze wszystkimi jego słabościami i wziąć ten krzyż na ludzkie ramiona. Dlatego przyjąłem to cierpienie i stałem się wam równy we wszystkim, oprócz grzechu. Nie byłem silniejszy od innych ludzi. Nie byłem od nich mocniejszy w znoszeniu udręki bólu. Moje nadludzkie siły odeszły. Pozostałem sam, jako człowiek pozbawiony wszelkiej boskiej mocy, aby w tym zupełnym opuszczeniu mówić do Boga w waszym imieniu, mówić do Niego moją pokorą, moim uniżeniem, moją bezradnością i cierpieniem. A Bogu spodobała się ta ofiara. Aby wasze ofiary podobały się Bogu, muszą być pokorne. Nie możecie chełpić się cierpieniem. Jeśli zaczynacie popadać w pychę, cała ta ofiara jest na nic i nie zostanie przyjęta. Wasze czyny muszą być pokorne, słowa wolne od żalu i złości, ciała zupełnie poddane i myśli pełne uwielbienia, jakie płynie poprzez zupełne, świadome i pokorne przyjęcie woli Boga.
Chciałbym, aby każdy, kto wchodzi na krzyżową drogę, brał tam ze sobą moją matkę. Ja sam nie chciałem pozbawić się jej pomocy, dlatego wy również powinniście ją prosić, aby towarzyszyła wam swoimi modlitwami i swoją obecnością. Moja matka zawsze przynosi ulgę w cierpieniu. Jest boskim darem dla was. Nie musicie przyjmować jej pomocy, ale ja ją przyjąłem. Ze wszystkich dusz świata żadna dusza nie będzie wam współczuła tak bardzo, jak dusza mojej świętej matki, która, obdarzona najwyższą miłością, potrafi kochać tak, jak nikt na świecie nigdy nie będzie zdolny. Przyjmujcie od niej wszelkie pociechy i wszelkie lekarstwa, jakie wam poda. Nie lękajcie się oddać jej wszystkiego, co macie, i powierzyć jej czułej opiece. Ja oddałem jej wszystko. Nie lękałem się, ponieważ znałem jej miłość. Tak i wy nie lękajcie się powierzyć jej wszystkiego. Jan, uczeń, którego kochałem najmocniej, uczeń, którego miłowałem najczulej, stawił się przy mnie tam poprzez moją matkę. Sam nie byłby zdolny tego uczynić, ale z nią, dla niej i przez nią potrafił. Dlatego jego miłość została wynagrodzona. Otrzymał dar, jaki Bóg ofiarował samemu sobie. Otrzymał Maryję za matkę, cud nad cudami, moje żywe tabernakulum, aby je czcił pod własnym dachem. Maryja jest dla was moim żywym obrazem, istotą, która w swojej czystości potrafiła odzwierciedlić moją istotę. Siła jej miłości daje siłę do cierpienia, do znoszenia udręk i bólu. Jej współczucie uzdalnia duszę do znoszenia niemożliwego. Jej opieka chroni przed błędem i powierzchownym traktowaniem Bożych tajemnic. Kto pozbawia się pomocy mojej matki, już unosi się dumą, sądząc, że bez niej potrafi przyjść do mnie. Ja wspierałem się na niej, idąc do Ojca. Naśladujcie mnie.
Chciałbym, abyście pamiętali o tym, że pomoc ze strony ludzi jest zawsze zrządzeniem opatrzności. To nie Szymon pragnął mi pomóc, ale Ojciec mój dozwolił, aby stał się narzędziem jego pomocy. Dlatego nie gloryfikujcie waszych przyjaciół i tych, którzy wam dobrze czynią. Wiedzcie, że całe dobro ich serc zasiał tam Bóg, aby was pocieszyć. Każdą dobroć przyjmujcie jako dar nieba dla was, jako uśmiech Boga. Błogosławiony, kto posłuszny natchnieniom Bożym czyni dobro, a jednak jego źródło zawsze pozostaje w Bogu, nie w człowieku. Pamiętajcie o tym, prosząc o pomoc i otrzymując ją. Przyjmujcie z wdzięcznością pomoc udzielaną niechętnie, bo ta pomoc jest błogosławieństwem również dla tego, kto jej udziela, ponieważ czyni to przynaglany boską siłą, wbrew sobie samemu, a jest to pierwszy krok ku prawdziwemu nawróceniu. Już samo czynienie dobra przemienia duszę. Łuski spadają z oczu i człowiek ma szansę ujrzeć prawdę. W końcu przychodzi czas obnażenia, zupełnego obnażenia przed Bogiem, ludźmi i przed samym sobą. Człowiek zmuszony jest oddać wszystko, co stanowiło jego obronę, wszystkie rzeczy, które stanowiły o nim, o jego dobrym imieniu, o jego szacunku wśród ludzi i o jego szacunku wobec siebie samego. Widzi wyłącznie własną nędzę i co gorsza, inni też ją widzą, a czując bezradność swojej ofiary, uderzają w nią ze wzmożoną siłą. Ta stacja jest wejrzeniem na to, co powierzchowne, odkryte i ludzkie. Wszystko to jest nędzą. Wszystko to ulega zepsuciu. Prawda jest głęboko ukryta przed oczami. Aby ją dojrzeć, potrzeba wejrzenia w głąb, wewnętrznego wzroku, który ukazuje prawdę. Poprzez obnażenie człowiek uczy się dostrzegać prawdę tam, gdzie jest ukryta. Dlatego tak ważne jest, aby uwięzić swoje oczy i nie dawać im zawsze posłuchu.
Wchodzić głębiej w każdą rzeczywistość i nie zatrzymywać się na pierwszym wrażeniu, które może być mylące, również wobec samych siebie. Człowiek może dojrzeć swoją prawdziwą godność w zupełnym ogołoceniu, pozbawiony własnej siły, przekonania o własnej prawości i cnotliwości. Kiedy oddamy Bogu również wszystko to, co zdawało się nam dobre, wówczas dopiero można dostrzec, że człowiek sam w sobie, choć nędzny w swojej zewnętrznej postaci, stanowi centrum boskiej miłości na ziemi. Posiada najwyższą godność nadaną mu przez Stwórcę, która nie podlega zniszczeniu, nie podlega hańbie i upadkowi. Ta godność to sam Bóg, który stanowi istotę każdej stworzonej duszy. Dlatego pozwólcie sobie odebrać wszystko, nie tylko rzeczy materialne, nie tylko dobre imię czy tytuł. Pozwólcie również odebrać sobie całe wyobrażenie o sobie, o swojej pobożności i dobroci. Pozostańcie zupełnie ogołoceni, abyście mogli dostrzec was Boga. To ogołocenie sprawia, że samo ukrzyżowanie staje się aktem bezgranicznej miłości. Ból, jaki wypełnia tą stację, mógłby wystarczyć za ból całego świata. Tak jest potężny. A jednak w zupełnym poddaniu się woli Boga i z Jego pomocą człowiek zdolny jest go przyjąć. Nie każde ukrzyżowanie jest męczeństwem jednej chwili. Są dusze, które pozwalają mi się krzyżować całe życie, codziennie na nowo, ponieważ ukrzyżowanie jest zupełnym poddaniem się bólowi, bezradności i nienawiści wymierzonej przeciwko sprawiedliwości z uwzględnieniem w tym przeznaczeniu doskonałości boskiej woli. Ukrzyżowanie jest codziennym wyznawaniem tak pragnę wobec Ojca, który czyni wszystko nowym poprzez tę ofiarę woli. Każdy gwóźdź, przechodząc przez ciało czy duszę człowieka, przybija wraz z nim do krzyża zło, paraliżuje je, unieruchamia, czyni je również bezbronnym i poddanym. Oto tajemnica ukrzyżowania.
Szatan, nieświadomy tej prawdy, umiera pod ciężarem własnych ciosów i nie widzi tego, zaślepiony swą nienawiścią, że krzyżując kolejnych męczenników, krzyżuje własne plany i oczyszcza ziemię na przyjście jej króla, prawdziwego króla, który poprzez ukrzyżowanie siebie ukrzyżował na zawsze swego nieprzyjaciela, aby już nigdy nie powstał przeciwko Bogu i Jego stworzeniu. Jego klęska się dokonała. Ten, kto nie idzie za mną, idzie za pokonanym, który za swoje winy będzie płacił najstraszliwszą z kar na wieki, a wraz z nim wszyscy jego zwolennicy. Wściekłość szatana jest wściekłością szaleńca, który pokonany kąsa jeszcze tych, którzy prowadzą go na miejsce jego wiecznej kary. Śmierć następuje wówczas, kiedy wszystko, co Bóg przeznaczył duszy, zostało wypełnione. Kiedy dochodzi ona do poznania boskości w stopniu, jaki został jej przeznaczony. Kiedy ofiara została zupełnie pochłonięta, spalona doszczętnie w każdym wymiarze, wówczas następuje koniec, kres tego życia, próby, która została wykorzystana ku chwale Boga. Taki jest los świętych, którzy w pokorze znoszą uderzenia boskiej sprawiedliwości, aż do czasu, kiedy zdolni są przyjąć całą Jego wolę. Śmierć jest ciemnością i należy do tego świata. Nikt, kto pochodzi z tego świata, nie może inaczej odejść do Ojca, jak tylko poprzez śmierć doczesną, aby mógł zmartwychwstać w chwale. Umierając, modliłem się za was, abyście nigdy nie musieli cierpieć tak strasznej śmierci, jaką była moja. W zupełnym opuszczeniu wzywałem Ojca, który już na mnie nie czekał. Wzywałem matkę, której nie mogłem już ujrzeć. Zamykałem oczy na światło, które zmieniło się w zupełną ciemność.
Przerażenie, jakiego pełna była moja dusza, było niewyobrażalne, ale nie pozbawiło mnie ono ufności, jaką do końca pokładałem w miłosierdziu mojego Ojca. Niech moja ufność będzie siłą dla was, abyście do końca ufali i nigdy nie pozwalali sobie na chwilę zwątpienia. Zniosłem to wszystko właśnie po to, abyście wy potrafili zachować ufność. Kiedy umarłem, nastąpił moment otwarcia nieba i zlania całej odkupieńczej łaski na ludzkość. Był to ten sam moment, w którym włócznia przebiła mój bok, godząc wprost w moje pełne miłosierdzia serce. Otworzyło się ono jako serce człowieka i jako serce Boga, obdarzając ludzkość przebaczeniem i miłosierdziem, które będzie czerpać aż do ostatniej chwili, przez wszystkie wieki, aż do chwili, w której nie będzie już chciała mego miłosierdzia. Serce Boga pękło z miłości. Włócznia Longina zaledwie ukazała wam tę prawdę. To miłość zawiodła mnie na krzyż i to miłość była sprawcą mojej śmierci. Gdyby nie ona, nigdy Bóg nie pozwoliłby na to, co stało się w ów straszliwy dzień. Kiedy pękło mi serce, cała ta miłość, jaka była moją siłą w czasie krzyżowej drogi, wytrysnęła na was, na wszystkich, którzy zbliżyli się do krzyża. I już zawsze będzie wytryskać na tych, którzy się do niego zbliżą. Niezależnie od waszych win, możecie uzyskać przebaczenie mocą tej krwi, która z tak wielkiej miłości rozlała się na ludzkość. Tak samo będzie i z waszym ukrzyżowaniem. Cała łaska, jaką wykradniecie niebu, pokornie znosząc wszelkie zesłane wam cierpienia, wytryśnie dopiero wówczas, kiedy wasza ofiara zostanie doszczętnie spalona i przyjęta przez niebo. Wówczas cała miłość, jaką przez całe życie słaliście ku niebu, zostanie mocą Boga przemieniona w dobro, w łaski uderzające ziemię tak mocno, jak mocno uderzane były wasze serca.
Czy tym razem ziemia zadrży od ogromu tej łaski? Jeśli nie, to dlatego, że ta łaska spadnie powoli, spadnie na różne dusze, na różnych kontynentach i w różnym czasie. Moja ofiara była ofiarą za cały świat. Wasze ofiary przyłączają się do mojej, aby wprawić świat w drżenie. Kiedy połączę wasze ofiary z moją, świat znów zadrży. Córki i synowie mojej miłości, zrodziłem was na krzyżu. Na krzyżu poczęła was moja matka i na tym samym krzyżu wy zrodzicie łaski potrzebne do zbawienia duszom wybranym przez Boga na całym świecie. Wówczas dopiero dokona się ta ofiara i wówczas dopiero ujrzycie jej skutki, kiedy pociecha płynąca ze zwycięstwa, choć wielka na ziemi, w niebie zda się wam małym odblaskiem mojej chwały. A jednak ten mały odblask uszczęśliwił waszego Boga. Każde wasze zwycięstwo jest moim zwycięstwem i każda wasza porażka jest moją porażką. Błogosławię, błogosławię dusze podążające moją krzyżową drogą. Pełen jestem miłości i współczucia dla waszych cierpień. A jednak pamiętajcie o najważniejszym, moje córki i moje synowie. Aby upodobnić wasze drogi krzyżowe do mojej, musicie postępować moją drogą krzyżową, nie tworzyć własnej, ale postępować ślad w ślad za mną. Prawdziwie istnieje jedna tylko właściwa i prawdziwa droga krzyżowa, a jest nią ta, którą przeszedłem ja, wasz Bóg, Jezus Chrystus, wraz z moją bolesną Matką Maryją. Jeśli nie chcecie z niej zejść, ale pozostać wraz ze mną aż do końca, pamiętajcie, aby przez cały czas jej trwania rozważać moje cierpienia, a nie własne. To właśnie oznacza iść moją drogą krzyżową.
Niezależnie od waszych doświadczeń i przeżyć, łączcie się ze mną i rozważajcie moją drogę krzyżową, a nie własną. Współczujcie moim cierpieniom. Starajcie się znaleźć pocieszenie dla mnie, nie dla siebie. A wówczas ja znajdę upodobanie w waszym pocieszeniu i będę współczuł wam waszym cierpieniom i poniosę wasze krzyże i będę mocny miarą waszej miłości i na miarę waszej miłości będę się na was wspierał. Ach, jaka będzie wasza radość, kiedy ujrzycie mnie w chwale, kiedy ukażę wam prawdziwie moją drogę krzyżową. Wezwę was na nią, aby was oprowadzić po wszystkich miejscach mojego cierpienia i ukażę wam, gdzie wówczas byliście. Ukażę wam twarz Weroniki, w której ujrzycie swoje oblicza. Zobaczycie wysiłek Szymona i rozpoznacie swoje barki. Ukażę się wam pocieszany przez was w kobietach jerozolimskich, a w końcu ukażę się wam na krzyżu, podtrzymywany wbrew ciążeniu świata przez waszą miłość i wasze ofiary. Kiedy ujrzycie prawdziwy wymiar mojej ofiary i kiedy zadrżycie z bojaźni i zachwytu, widząc, kim jest ten sponiewierany, ukrzyżowany, nic nie będzie równać się z radością, jaką odczujecie, widząc, jak wielką byliście mi pociechą właśnie tam, wtedy, podczas mojej męki. Niewiasty jerozolimskie przyniosły mi pociechę nie swoją odwagą, ale swoim współczuciem. Czasami potrzebuję tylko tyle zapłakania nad moim cierpieniem, współpłakania, płakania wraz ze mną nad grzeszną ludzkością i zatwardziałością serc. Płacz jest jednak pociechą, kiedy idzie w parze z prawdziwym nawróceniem. Kiedy są to łzy emocji, łzy pozbawione treści, nie przynoszą nic.
Płacz powinien prowadzić do oczyszczenia, do podjęcia wysiłków, aby takie chwile się nie powtarzały. Samo współczucie wyrażane we łzach nie jest wystarczające. Współczucie powinno być wyrażane również czynami. Aby Bóg nie był katowany, należy najpierw zapłakać nad sobą, zaniechać grzechu i bogobójstwa we własnym domu. To jest prawdziwe współczucie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg zapłać za uwagę.